Dzień dobry, dziś mówimy z Ochotniczej Straży Pożarnej z Żyglinka, niedaleko Miasteczka Śląskiego. I to dzień dobry dziś jest wyjątkowe, bo po dwumiesięcznej przerwie, po przerwie wakacyjnej, wyspani.
Oczywiście.
Ochotnicza Straż Pożarna w Żyglinku to straż, która działa tutaj prężnie i cały czas prze do przodu.
Tak, no działamy od 1908 roku, więc jest to już prawie 115 lat.
Jeździcie do czego?
Do wszystkiego.
Ta remiza, przyznam szczerze, robi wrażenie.
No robi wrażenie, jesteśmy świeżo po remoncie. Remiza jest rozbudowana o jeden garaż dodatkowo i wyremontowany jest cały ten, docieplony, także mamy zupełnie nową remizę.
Macie też w swoich szeregach druhny.
<laughs> No tak, ja już jestem w straży praktycznie od 20 lat z małymi przerwami.
I druhny do akcji jeżdżą?
Jak najbardziej, ja akurat jestem kierowcą w naszej straży.
I którym samochodem pani kieruje?
Manem Jelczem.
Tutaj w naszej remizie, wyremontowanej remizie, mamy też taką izbę pamięci.
Dokładnie, jest zrobione takie pomieszczenie, Izba Pamięci, w której mamy wszystkie jakieś stare pamiątki, jakieś albumy, zdjęcia.
I też wiem, że do izby, ale też do remizy zapraszacie, zachęcacie młodych ludzi.
Tak, mamy w swoich szeregach młodzieżową drużynę pożarniczą, ale również zapraszamy klasy na jakieś pokazy, na jakieś ćwiczenia, czy to z ratownictwa medycznego, czy to pierwsza pomoc. Także szkolimy też czasami.
Skuteczna pobudka dla strażaka to jaka?
Alarm syrena. <laughs>
No właśnie i my bardzo tęskniliśmy za tymi strażackimi pobudkami. Dziś obudzimy się syreną, strażacką oczywiście, ale taką, która na co dzień sobie spoczywa.
Dokładnie, jest to syrena, która działała dawno, dawno temu. W tej chwili właśnie jest w tej Izbie Pamięci jako taki eksponat muzealny.
Odpalamy naszą syrenę, a nie będzie to wcale takie proste.
Radio Katowice.